Na High League jest bardzo dobra karta pod względem... Kurwa, jest bardzo w chuj dobra karta, nie?
Casablanca przesyła siedem złotych i dwadzieścia.
Haju, na co chcesz wspierać? Na co to tam chuj w tej walce z Lexi? Jak się do... Zapamiętajcie tylko moje słowa. Ta walka. Taka walka, kurwa, tam będzie taka walka. Naprawdę, na High League będzie taka walka, że coś czuję, że za mało biletów kupiłem, nie? I paradoksalnie, i paradoksalnie, i para, paradoksalnie jest to walka kobiet. Jak śledzicie na przykład, co ja czasami piszę na Twitterze, to wywnioskujecie jedną z tych osób, która się bije. Więc po prostu będziemy wspierać rywalkę tej osoby. Normalnie tam kurwa wszystko będzie latało. Będziemy śpiewać zabitą kurwę! Ej, imię zabitą! <laughs> Nie, naprawdę. To będzie takie mocne. Naprawdę, to będzie takie mocne. <laughs> Nie no, kurwa. Widzowie, więc tam szykujcie. Ja nie wiem, po ile są te bilety. Chyba po dwieście sześćdziesiąt złotych, czyli po jakieś trzysta dwadzieścia wam je opierdolę. Yy, zrobimy jeszcze... Bo ogólnie zrobimy tak, że bilet będzie w koszulce, nie? Którą sobie kupicie. To będzie mega mocne. Więc no, więc poczekajcie chwilę. Moim zdaniem, jeśli chodzi o... o High League i Fame teraz. Fame ma bardzo dojebaną kartę, ale High League ma jedną walkę i to jest walka Szpilki i jego rywala. No to ona jest kurwa... No ona będzie przewybitna, nie? Będzie kurwa mocne w chuj, nie? Będzie kurwa mocne, będzie mocne. Nie, ten High League ostatnio można było powiedzieć, że taki o, to teraz kurwa High League jest dopieszczony i, i Fame też jest dopieszczony, nie? Um, um, High League jest równo za dwa miesiące, jest chyba siedemnastego września High League. Fame jest y, dwudziesty kurwa szósty albo siódmy. Wiem, że jest w piątek. To jest dwudziestego szóstego sierpnia. Chcieli już gdzie będą ten? Y, gdzie będzie Fame, czy mogę powiedzieć? A, dobra, no to wiecie, że w Łodzi. No. High League będzie taki mocny. Dobra, coś ci napiszę, stary.
Co ty pi- O, ta pierwsza walka jest w chuj mocna.
No mówię ci, kurwa, stary, że ta, ta walka jest dopieszczona w chuj.